Cześć, witajcie wszyscy. Słuchajcie, po dłuższej przerwie mojej chorobowej, że tak powiem, staram się wyskakiwać na ryby, kiedy tylko mogę, także mam chwilę wolną. Wyskoczyłem sobie na Nekielkę. Za mną woda, zestawy już wywiezione, stanowisko numer 9. Zobaczymy, co będzie. Dopiero wywózka była zrobiona, także siadamy i zobaczymy, co się uda. Mam nadzieję, że coś złowimy, jeżeli nie, no to ważne, że nad wodą w końcu. To zaść.
A bardzo chętnie zobaczymy, czy się udało, czy nie. Witajcie! Tym razem siadam razem z Wami w fotelu i z ogromnym zaciekawieniem będę oglądała ten film. Nie było mnie tam tym razem, praca mnie zatrzymała, ale jak tata sobie poradził, czy coś złowił, czy nie, czy duże ryby, czy małe? Przekonajmy się. Zostańcie razem z nami do końca, zapraszam Was na film.
Słuchajcie, minęła pierwsza doba na łowisku Nekielka. Udało się w końcu złowić rybę. 15 kg, że całkiem fajna, ale lepsza była walka, tak? Nie mogłem jej doholować do brzegu, weszło mi w trzciny. Na szczęście mam sąsiada Dawida w ogóle, któremu bardzo dziękuję, bo bez niego nie udałoby się jej wyholować. Podpłynął pontonem, wpłynęliśmy, musieliśmy trochę pogrzebać w tych trzcinach, trochę ich tam powyrywać, ale generalnie udało się rybę podjąć, także fajna rybka, nie wiem, czy ją widzieliście, jak nie widzieliście, to za chwileczkę zobaczycie. Naprawdę fajna. Pomimo tych 15 kg walka była przepiękna, także super ryba, bardzo Dawidowi też przy okazji dziękuję. Do zobaczyska dalej. Zapomniałem, najważniejsze, córeczko, to dla ciebie, że nie możesz tu być, ale ta ryba jest dedykowana dla ciebie. A wiesz, na co wzięła? Bananowe lowe. <laughs> Wiem, nie jestem normalny, ale co mam zrobić? Ale dla ciebie.
Witam Was serdecznie, słuchajcie, krótka zasiadka na Nekielce dobiega końca. Kończy się trzecia doba w sumie. Dwie rybki złowione, 15 i 18 kilo. Także uważam, że całkiem nieźle. Dwie epickie walki, tak, z pontonu. Jedna w trzcinach, jedna tam dosyć daleko od brzegu, w takich mieliznach, że tak powiem, nekielskich, więc było super. Jeszcze raz z tej strony chciałem podziękować Dawidowi ze stanowiska numer 8. Dzięki niemu te dwie ryby wyjąłem, tak nie byłoby szans, po prostu byłem bez pontonu, którego nie wziąłem. Nie przypuszczałem, że jest tutaj tak ciężko na tym stanowisku, ale dzięki niemu udało się wyholować, także spoko, bardzo mu dziękuję jeszcze raz. I co? Generalnie jeszcze zostały mi 3 godziny, 3 godziny jeszcze wędki w wodzie, także zobaczymy, może jeszcze coś strzeli. Jeżeli nie, no to jestem bardzo zadowolony, naprawdę super zasiadeczka i jak jeszcze coś dołowię, no to coś dogram. Jeżeli nie, to trzymajcie się i do zobaczyska gdzieś dalej. Nie wiem jeszcze gdzie, ale zobaczymy. Gdzieś się pewnie jeszcze uda wyskoczyć, także nara.